O, Staszek, chodź na chwilę. Słuchaj, kiedy ty wyjeżdżasz?
Dzisiaj o 18.
Jest jeszcze jedna sprawa. Dasz radę nagrać teledysk?
Tak, spoko, nie ma problemu.
Dobra.
Godzina, 3 minuty, teledysk jest.
Czekam.
Dobra.
Ej, stój, GRW, lekcja MC z Kung Fu. Gram esencji Majka test 1, 2. Jeśli chcesz, to fruń i rozwijaj skilla, ze mną cała familia. Kiedy na obozie chwilę mi umila.
1, 3, 3, 7, w tej liczbie jesteś zerem. Choć gram na grawitacji, wcale nie jestem kamperem. Moja twórczość naszej grawitacji się zaczęła. Teraz od środka ta energia się rozpiera. Na klatkę napiera grawitacja. Najlepsza atmosfera.
Najlepsza atmosfera.
Niebo a ziemia, Wenus a Pluton, pani Ula i pan Szymon są dla mnie jak Newton. Mam wenę twórczą, to jest czysty polski rap. Polska, mój ukochany kraj, jak wbijam w koła. Wszystkie laski i tłumy stoją dookoła. Pokazuję im polską scenę. Jak czuję beat, czuję pragnienie. Mad Max, to moje znamienie.
GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW, GRW Klub. GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW.
But long as I got you by my side, I don't care what your people say.
Yo, na beat grubo wejdę i mówią na mnie młodszy LB. Jak wchodzę na parkiet, jak żortów i dla mnie chwile są warte.
Ja jestem Janek, Janek Bałwanek. Władca firanek, mam wełnę jak baranek. W każdy poranek przybywa mi fanek.
Ja tu coś knuję, zaraz zarapuję i w końcu to poczuję, gdyż jaram się oldschoolem. Na sali wylewamy ósme poty, wracamy do domu i mamy mokre galoty. Nic się nie stało, ziom, robię to dla mego flow.
Yo, mówią na mnie malec. Jak będziesz zaczynał, to rozjadę cię jak walec. W przedszkolu tańczyć już zacząłem, a teraz w kółeczku starszych ścisnąłem. Yeah. Bez grawitacji bym sobie latał, a z grawitacją będę cię haratał.
GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW, GRW Klub. GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW.
But long as I got you by my side, I don't care what your people say.
Ej, rusz naprzód, tuż, tuż na moich kartkach. Jestem w grawitacji i to nie jest abstrakcja. Tak samo jak ja, kiedy jestem na parkiecie, lubię tańczyć solo, a czasem w duecie.
Grawitacja prowadzi nas jak taneczna nawigacja.
Nasza grawitacja to taneczna inspiracja. Jest w tych słowach racja.
Nie jedna kropla, nie jedna kropla potu wsiąka w rap, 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 rap projekty. Nie jedna kropla potu wsiąka w rap projekty.
GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW, GRW.
Proszę Państwa, co tu się dzieje? Jest cisza nocna, do pokoju, raz, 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 raz!
GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW, GRW Klub. GRW, GRW, GRW Crew. GRW, GRW.